Dziś pokażę Wam namacalny dowód, jak właśnie działa perfekcyjnie technologia Agrariusa w buraku. Tam, gdzie była prowadzona cała technologia Agrariusa, wyglądają buraki dzisiaj tak. Buraki stoją pięknie, kolor jest mega ciemny, praktycznie nic ich nie chwyta. To oczywiście co do chwastów, które gdzieś się tutaj pojawiają, niestety ja na to wpływu już nie mam, ale chodzi o kondycję. Zobaczcie, kondycja roślin po prostu jest petarda. A teraz zobaczcie, przechodzę na drugą stronę drogi i buraki wyglądają już tak. Zdecydowanie są mniejsze, a były wysiewane w tym samym terminie. Zobaczcie. Tam już się pojawia jakaś lipa. Dla porównania jeszcze raz przechodzę na drugą stronę. Słuchajcie, one aż trzeszczą. Można? Można. Poszedł, pamiętam, naturalny plon, poszło nanogro, poszły solery i jak pamiętam, bo musiałbym zerknąć, ale na pewno jeszcze był tutaj dawany Enturgo. Także proszę Państwa, działa, buraki są mega fajne, klient zadowolony, także